Zadanie. Rozwiąż równanie kwadratowe zupełne. To równanie kwadratowe jest zupełne, ponieważ występują tutaj trzy jednomiany. Pierwszy jednomian z x kwadrat, drugi jednomian z x do potęgi pierwszej i trzeci element bez x, czyli sama liczba. Jak rozwiązujemy takie równanie kwadratowe? Oczywiście na początku warto wyznaczyć sobie współczynniki ABC. W pierwszym jednomianie z x kwadrat tutaj na początku jest niewidoczna jedynka, a więc to ona jest równa a. W drugim jednomianie, w którym x jest do potęgi pierwszej, stoi tutaj, jak widzisz, liczba 4, a więc ona będzie literką b. Zaś liczba bez x to po prostu wyraz wolny, czyli c. Czyli jeszcze raz, musisz pogrupować taki trójmian kwadratowy, aby występowały x w kolejności malejącej, czyli x do drugiej, tutaj mamy x do pierwszej, a tutaj jak widzisz nie mamy żadnego x, czyli domyślnie jest x do zerowej. Mając wyznaczone współczynniki ABC, wypisujemy wzór na deltę i wstawiamy w miejsce literki b, wstawimy oczywiście 4. Czyli mamy 4 do kwadratu minus 4 przepisujemy jako liczbę ze wzoru razy a. A to jest 1, a c to 3. Dalej trzeba tylko wymnożyć 4 do kwadratu 16. Te trzy liczby wymnożone dają nam minus 12. Odejmujemy i otrzymujemy liczbę 4. Warto od razu wyznaczyć pierwiastek z naszej delty, czyli zobacz, delta jest równa 4, czyli pierwiastek będzie równy pierwiastek z 4, czyli 2. Zapewne doskonale wiesz, że jeżeli delta wychodzi dodatnia, to wówczas mamy dwa rozwiązania, dwa pierwiastki rzeczywiste, x1 i x2. Na początku wyznaczmy x1. Tutaj masz wzór na x1 i zaczniemy podstawianie. Zobacz, w miejsce literki a wstawiłem 1. Minus b. U nas jest b4, czyli wstawiłem w liczniku minus 4. Pierwiastek z delty, tutaj był obliczony, to jest po prostu 2. I obliczam. W liczniku otrzymuję minus 2, w mianowniku 2, po podzieleniu otrzymuję minus 1. Teraz obliczymy sobie x2. Tutaj mamy wzór na x2 i znowu wstawiamy w mianowniku 2 razy 1, ponieważ a jest jedynką, minus b. B jest czwórką, zatem minus b będzie minus 4. Minus pierwiastek z delty. Pierwiastek z delty to jest 2, a minus pierwiastek to minus 2. Po podstawieniu do wzoru tych oto elementów, które mamy wyżej, wykonujemy odejmowanie. Minus 4 minus 2 minus 6, w mianowniku oczywiście 2, po podzieleniu minus 3.